Rozmawiałem wczoraj z panią prezes naszego łódzkiego oddziału Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta. Towarzystwo prowadzi między innymi wśród wielu swoich dzieł najstarsze schronisko dla bezdomnych, które jest przy ulicy Szczytowej. I to schronisko działa, to lepiej wiecie ode mnie, od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Nigdy nie miało żadnego remontu przeprowadzanego, więc po dwudziestu siedmiu latach myślę, że każdy rozumie, że tam jest konieczny remont, tym bardziej, że chyba ze schronisk, jakie są w, w Łodzi, to jest akurat najlepsze także dla, dla bezdomnych z niepełnosprawnościami, a tacy tam mieszkają. <clears throat> Inspektor nadzoru budowlanego wycenił ten remont na czterysta dwadzieścia tysięcy złotych. Towarzystwo zbiera tyle, ile może, ale obiecałem pani prezes z pełnym przekonaniem, że was zachęcę do tego, by się do tego dzieła dołożyć. Dzisiaj już na naszej stronie będzie informacja z, z kontem Towarzystwa Pomocy Brata Alberta. Ja też tam już dzisiaj coś wpłacę. Wszystkich namawiam. Bądźcie hojni, szczodrzy. Chodzi o, o bezdomnych mężczyzn, bo to, to schronisko jest schroniskiem dla mężczyzn akurat. Co powiedzieć? Papież Franciszek wprowadził kilka nowych wezwań do litanii świętego Józefa i tam przynajmniej trzy są takie, które mogą nas zmotywować do tego daru. Nie mamy jeszcze oficjalnego tłumaczenia na język polski, ale jak coś rozumiem z łaciny, to te wyzwania, o których myślę, brzmią: patronie wygnanych albo wykluczonych, można też tłumaczyć, patronie uciemiężonych i patronie ubogich. Myślę, łatwo wprowadzić to do litanii i się tym modlić, no a lepiej się poczuć w jedności ze świętym Józefem, który, jak widać z rozeznania Kościoła, ma szczególne wrażliwe serce na tych, którzy są wykluczeni, uciemiężeni i ubodzy. No, myślę dość, nigdy się nie zawiodłem na, na, na was, jak prosiłem o jakiś dar, więc namawiam na tę składkę. Oczywiście Nie będę zdawał z tego żadnej relacji, ponieważ konto, które podajemy, jest kontem Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta, więc nie przepuszczamy tych pieniędzy przez konto kurialne, tylko bezpośrednio wpłacamy na tamto konto. Pan Bóg niech wszystkim błogosławi.